Siemaneczko moi drodzy, dzisiaj taki mały update ze sklepu. Może tak nie ze sklepu, tylko z tego, co możecie u mnie w firmie kupić. Są to e, przynęty Crazy Maggot już gotowe, e, zawiązane na haku z kulką wolframową. Jeszcze tego w sklepie nie ma, jeszcze dużo pracy jest przede mną, ale klienci, którzy wiedzą, że mogą coś takiego u mnie kupić, piszą, dzwonią, zamawiają. Jak to wygląda? Piszesz do mnie, czy mówisz mi, jak przynęta ma wyglądać, jaki kolor ma być tułowika, jaki ma być kolor wolframu, jaką chcesz mieć na przykład tutaj kryzę, kołnierzyk, jaka jest średnica tego wolframu, czyli jaka jest waga tej przynęty, wielkość haka. Spójrzcie, tutaj klient sobie zażyczył. Chce biało-różowe z różowym koralem. Są zrobione. A teraz pokażę Wam kolejne z tego jednego zamówienia. Miał być jeszcze kolor G R T. No i jest. Tak się prezentują przynęty. Dobrany koralik, tutaj miał być złoty. cztery milimetry. I mamy następne. Pupa w kolorze serowym. Czarny koralik cztery milimetry. Czarna kryza. Wygląda to tak, że to właśnie Ty sobie dobierasz, co Ty potrzebujesz. I ja to dla Ciebie wykonuję. Czas realizacji jest e, różnie. Raz jest to trzy cztery dni, raz jest to tydzień, dwa. Zależy, jaki mam nakład roboty. No i na koniec takie żaróweczki ze srebrnym koralikiem. Ty, jeżeli chcesz, możesz dać sobie wybrać koralik czarny, kryzę w innym kolorze, inny kolor larwy. Wszystko zależy od Ciebie. Ty wybierasz i ja to dla Ciebie robię. Realizuję Twoją wizję przynęty. No i moi drodzy, to takie pierwsze części update'y sklepu. Na razie skręcenia muszek czy przynęt spinningowych raczej rezygnuję. Jestem zawalony totalnie robotą, więc takie krótkie filmiki będą z aktualizacjami sklepu i mojej oferty. No i pamiętajcie, że każdy, kto obserwuje mnie na YouTubie, Facebooku, TikToku czy innych tam pierdoletach, social mediach. Da sobie w komentarzu do zamówienia swój jakiś tam nick. Zawsze coś fajnego ode mnie dostanie do zamówienia. Trzymajcie się i dziękuję wszystkim za wsparcie.